Dzień dobry. Dzisiaj zaczniemy od krótkiego pytania. Czy można zobaczyć to, co niewidzialne, na przykład ruchy jonów w roztworze? Ale i owszem. Dlatego celem kolejnego doświadczenia będzie badanie wpływu rodzaju wiązania chemicznego na przewodność roztworu. Wiemy, że obecność i ruch jonów w roztworze odpowiedzialne są za przewodnictwo elektryczne, a wielkością to charakteryzującą jest przewodność elektryczna. I właśnie tą wielkość będziemy mierzyć w kolejnym doświadczeniu. Będzie to możliwe dzięki wykorzystaniu zestawu pomiarowego Sense Disc Biochem z czujnikiem przewodności. Zaczniemy od przygotowania zestawu pomiarowego. W dowolnym porcie urządzenia Sense Disc Biochem podłączam moduł czujnika przewodności i podłączam do niego sondę pomiarową. Sondę montuję na w łapie na statywie, pamiętając o tym, aby naczynko zabezpieczające zdjąć bezpośrednio przed rozpoczęciem pomiaru. Podłączam urządzenie do komputera, uruchamiam program iLab i z bloku Eksperyment wybieram nowy. W pierwszej kolejności ustawię czas trwania pomiaru. Będzie to, będą to dwie minuty z rejestracją wyniku co sekundę. Widzimy w górnym pasku narzędzi podłączony wcześniej przeze mnie czujnik przewodności. Z dolnego paska narzędzi wybieram nowa strona i wykres jako sposób wyświetlania.
Klikając prawym przyciskiem myszy na dowolnym obszarze wybieram Dodaj linię i nadaję parametry, jakie będą mierzone, czyli na osi X będzie czas, który nie będzie miał żadnej wartości pomiarowej, będzie dla nas jedynie wyznacznikiem, oraz oś Y, gdzie będzie przewodność. Następny krok to wybranie zasięgu wyświetlania. Na osi X rejestrowany będzie czas, czyli będą to sto dwadzieścia, będzie to sto dwadzieścia sekund. Oś Y będzie przedstawiała zależność przewodności, a czujnik pracuje w zakresie od zera do dwudziestu tysięcy mikrosiemensów. Zanim przejdziemy do właściwej części doświadczenia, krótkie doświadczenie wprowadzające, które pokaże nam, na czym tak na dobrą sprawę będzie ten nasz pomiar polegał. Bardzo łatwo jest zaobserwować proces rozpuszczania się w wodzie związków barwnych, a my połączymy to z pomiarem przewodności. Do zlewki nalewam niewielką ilość wody destylowanej. Zdejmuję naczynko zabezpieczające z sondy pomiarowej i zanurzam sondę w roztworze. W tym przypadku na razie jest to czysta woda. Zwracam uwagę, aby sonda była zanurzona całkowicie w wodzie i nie dotykała ani dna, ani ścianek naczynia. Teraz, kiedy sonda pomiarowa jest już zanurzona w roztworze, możemy uruchomić pomiar. Widzimy, że początkowa wartość przewodności wynosi zero. Teraz do wody destylowanej dodajemy niewielką ilość kryształków azotanu pięć chromu trzy, związku o charakterystycznej barwie. Widzimy, że roztwór powoli zaczyna przyjmować zabarwienie delikatnie zielono-niebieskie. Wzrasta także przewodność roztworu. Widzimy, że już teraz wynosi ona prawie cztery tysiące.
Zachodzi proces dyfuzji, czyli samorzutnego rozprzestrzeniania się i przenikania różnych substancji między sobą. A tymi substancjami są jony powstałe, a tymi drobinami są jony powstałe w wyniku dysocjacji azotanu pięć chromu trzy. Wraz ze wzrostem intensywności zabarwienia wzrasta wartość przewodności, co świadczy o zwiększającej się ilości jonów w roztworze. Proces ten było nam łatwo zaobserwować ze względu na barwę związku. Teraz przechodzimy do związków bezbarwnych.